Matka Boża Częstochowska. Rodzice Dominiki na weekend majowy postanowili zawieźć ją do babci. Dominika bardzo się ucieszyła, nie mogła się doczekać ze spotkania z babcią. W sobotę tato z mamusią przywieźli ją do babci na obiad. Tato żartował. Masz tak duże bagaże, jakbyś wyjeżdżała na 2 tygodnie. Tato, przecież ja zostaję u babci na niedzielę i chcę w tym dniu ładnie wyglądać, dlatego zabrałam różne sukienki. Przecież nie wiem, jaka będzie pogoda, odpowiedziała córka. Po obiedzie rodzice pojechali, wieczorem babcia z Dominiką oglądały albumy ze zdjęciami, a wśród nich zdjęcia mamy Dominiki, gdy była w jej wieku. Po obejrzeniu kilku albumów Dominika powiedziała do babci: Babciu, pokaż mi jeszcze ten album, który stoi na półce. To jest album ze zdjęciami z Jasnej Góry. A co to jest Jasna Góra? Spytała wnuczka. To wzgórze w Częstochowie, na którym znajduje się sanktuarium. Największym skarbem Jasnej Góry jest obraz Matki Boskiej. Jej kopie znajdują się prawie w każdym polskim domu, powiedziała babcia i zaprowadziła dziewczynkę do dużego pokoju, gdzie na ścianie wisiał obraz Matki Bożej Częstochowskiej. Maryja wysłuchuje zanoszonych do niej próśb ludzi i wstawia się za nimi do Boga. Wielu ludzi zostało uzdrowionych i dlatego obraz nazwano cudownym. Rozpoczęło się pielgrzymowanie wiernych na Jasną Górę. Wielu udaje się tam pieszo, by wyrazić Maryi wdzięczność oraz prosić ją o opiekę. Jasną Górę wiele razy odwiedził ojciec święty Jan Paweł II. Przywiózł jasnogórskiej pani złotą różę, złote serce i złoty różaniec. Dary te znajdują się obok cudownego obrazu. Dlaczego na twarzy Maryi są dwie rysy? Pytała zaciekawiona Dominika. To ślady po napadzie na klasztor, podczas którego chciano cudowny obraz wykraść. Gdy się to nie udało, żołnierze szablą pociął obraz. Dlaczego Jezus i Maryja mają korony? Korona to znak szczególnego wyróżnienia. W historii niektórzy królowie odegrali bardzo ważną rolę. Podobnie w naszym życiu i zbawieniu bardzo ważną rolę może odegrać Maryja. Jest ona królową Polski, a Jasna Góra jest nazywana duchową stolicą naszego narodu. Ona pragnie być dla nas najukochańszą matką i królową naszych rodzin i naszego życia. Codziennie o godzinie 21 w kaplicy Cudownego Obrazu gromadzą się ludzie, aby prosić Maryję o pomoc w codziennym życiu dla siebie, rodzin, Kościoła i naszej ojczyzny. Modlitwę tę nazywamy apelem jasnogórskim. Babciu, nauczysz mnie takiej modlitwy? Dobrze, Dominiko. Jeśli nie zaśniesz, pomodlimy się razem, łącząc się duchowo z Jasną Górą, ponieważ ta modlitwa jest transmitowana przez radio.